Donald Trump jako peacemaker, czy amerykański prezydent może doprowadzić do pokoju na Ukrainie? Oto co wiemy po szczycie w Białym Domu. Po pierwsze, Europa mówi po amerykańsku. Tym razem europejscy przywódcy nie mogli nachwalić się Donalda Trumpa, a Donald Trump klepał po plecach europejskich liderów, w tym również szefową Komisji Europejskiej Ursulę von der Leyen. Jednak pomimo tego, że było i przyjemnie, to co z tego konkretnie wynika? I tutaj punkt drugi. Trwają prace nad przygotowaniem bezpośredniego dwustronnego spotkania pomiędzy prezydentem Wołodymyrem Zełenskim a dyktatorem Władimirem Putinem. Nie jest jeszcze jasne, kiedy i gdzie mogłoby dojść do tego spotkania. Na giełdzie lokalizacji pojawił się między innymi Budapeszt. Z kolei Rosjanie sugerowali, że do tego spotkania mogłoby dojść w Moskwie, co oczywiście jest nie do zaakceptowania przez ukraińskiego prezydenta. No i wreszcie bardzo ważne pytanie, czy po prostu Rosjanie kolejny raz nie kłamią, nie blefują i czy w ostatnim momencie nie wycofają się z tego spotkania. No i punkt trzeci, czyli kwestia gwarancji bezpieczeństwa. Na razie nie znamy szczegółów. Wiemy, że podczas tego szczytu w Waszyngtonie nie było rozmów na temat przystąpienia Ukrainy do NATO. Taką możliwość generalnie wyklucza prezydent Donald Trump. A ponadto rzecznik Karolina Leavitt potwierdziła, że Stany Zjednoczone nie wyślą swoich żołnierzy na Ukrainę w ramach sił stabilizacyjnych, jeżeli takie powstaną, składałyby się z żołnierzy państw europejskich, z tak zwanej koalicji chętnych, ale szczegóły cały czas nie są znane. A zatem podsumowując, czy to jest przełom, to raczej uchylenie pewnych drzwi, ale droga do pokoju jest cały czas bardzo daleka, a Rosjanie, jak to mają w zwyczaju, mogą po prostu kłamać, oszukiwać i grać na czas.